Leo Messi does it again, it's superhuman. Mam nadzieję, że niektórzy z Was pamiętają te słynne słowa komentatora. No i słuchajcie, w... dzisiaj znowu to się stało. Leo Messi wygrywa czterdziesty piąty tytuł na swojej piłkarskiej ścieżce, na swojej piłkarskiej karierze i staje się najwybitniejszym zawodnikiem w historii, zawodnikiem, który zdobył najwięcej tytułów w historii futbolu, w historii piłki nożnej, wygrywając Copa America z Argentyną. Przyznać się, który z Was po tych obrazkach miał lekkiego zonka w oku, że troszkę łezka gdzieś tam się zakręciła, kiedy to w sześćdziesiątej szóstej minucie Leo Messi opuścił finał Copa America z grymasem bólu. Potem nagle okazało się, że ta noga wygląda jak balon, że ta kostka jest po prostu zdewastowana i Leo Messi nie był zdolny do gry i musiał zejść i bardzo cierpiał z tego powodu, że nie może dokończyć tego finału, bo przypominam, że w momencie, kiedy Leo Messi schodził w tym wielkim finale Argentyna-Kolumbia e, na ławkę rezerwowych z, z tą kontuzją, to było zero do zera i Kolumbia grała troszkę, można powiedzieć, nawet lepiej, więc widziałem, że on się naprawdę martwił o to, jak zakończy się ten finał i że kolejny raz, ten kolejny raz nie dołoży tej cegiełki do tego, by Argentyna wzniosła puchar. Całe szczęście dla niego, całe szczęście dla piłki nożnej, dla tej pięknej historii, jaką jest kariera Leo Messiego. Stało się tak, że Lautaro Martinez w dogrywce strzelił bramkę na jeden do zera i to Argentyna obroniła tytuł Copa America i wzniosła kolejny raz ten tytuł. Czyli w ciągu czterech lat wygrali Copa America dwa razy i Mistrzostwo Świata, a Leo Messi dzięki temu wzbija się absolutnie na annały światowego futbolu, wzbija się do historii, do której tak naprawdę ciężko już będzie komukolwiek zapukać na ten moment, bo wydaje mi się, że przez te dwadzieścia lat, osiemnaście dwadzieścia lat tej kariery Leo Messiego, no to słuchajcie, to naprawdę było coś niesamowitego, że tak naprawdę co trzy dni byłeś świadkiem czegoś fenomenalnego, byłeś świadkiem geniuszu, byłeś świadkiem piłki kompletnej, byłeś świadkiem czegoś, co wiedziałeś, że cię spotka, bo czekając co trzy dni na mecz F C Barcelony, kiedy Leo Messi tam grał, wiedziałeś, że czym cię, czymś cię zaskoczy, a to driblingiem, a to asystą, a to dograniem drugiego stopnia, a to przede wszystkim fantastyczną bramką. No i ta kariera Leo Messiego, trzeba przyznać, że skończyła się, znaczy jeszcze mu nie kończymy kariery, czekajcie, stop. Że kończy, powoli się kończy, bo to widać, że powoli ta kariera się kończy, trzydzieści siedem lat na karku, więc pewnie ostatnie Mistrzostwa Świata za dwa lata będą puentą Leo Messiego w zawodowej piłce nożnej, ale te ostatnie lata kariery, szczególnie reprezentacyjne, to to jest, słuchajcie, coś, o czym Leo Messi marzył, bo wiemy, nie było mu łatwo. Wiemy, że przez te wszystkie lata zajebistej, nieprawdopodobnej kariery klubowej przychodziły wielkie porażki reprezentacyjne. Przegrany finał z Niemcami, World Cup, Mistrzostwa Świata, no Mimo że Leo Messi został man of the turniej, M V P całego turnieju, najlepszym zawodnikiem Mistrzostw Świata, no to jednak nie udało mu się poprowadzić Argentyny do zwycięstwa w mundialu, czego tak bardzo pragnął od małego dzieciaka, bo powtarzał to na każdym kroku, że jego marzeniem jest być Diego Armando Maradoną i jego marzeniem jest być mistrzem świata z Argentyną. Potem te przegrane finały Copa America przecież, w którym raz przecież nie strzelił karnego i po tym Argentyńczycy go troszkę znienawidzili, to może za duże słowo, ale było widać, że nie płamają do niego taką sympatią. Zarzucali mu to, że w Barcelonie jest geniuszem, a na reprezentacji nie może tego przełożyć, że ciągle brakuje mu tego genu przywódcy, że brakuje mu tego genu zwycięzcy, ale coś się przestawiło. Po tym, słuchajcie, Leo Messi wrócił do reprezentacji Argentyny oczywiście bardzo szybko. Powiedział w wywiadzie, że on musi i zrobi wszystko, żeby Argentyna wzniosła Puchar Mistrzostw Świata. No i słuchajcie, i on to zrobił. On wygrał ten mundial, pamiętamy to doskonale, niedawno w Katarze. Wygrał dwa razy Copa America z Argentyną. No i może teraz e, mówić śmiało, że jest już zawodnikiem spełnionym, że jest zawodnikiem, który wygrał dosłownie wszystko. Więc wydaje mi się, że wszyscy fani futbolu przede wszystkim, bo ja wiem, że Cristiano Ronaldo przecież też pożegnał się niedawno z mundialem. No niestety, to był bardzo słaby turniej Cristiano Ronaldo. O tym mam nadzieję jeszcze sobie porozmawiamy. Ale te łzy Cristiano Ronaldo też mnie bardzo dotknęły i bardzo trzymałem kciuki za ten drugi rzut karny i że go strzeli, bo jednak gadamy tutaj, słuchajcie, o absolutnych legendach piłki nożnej, o absolutnych tytanach piłki nożnej i myślę, że nawet dzisiaj, jeśli jest ta dyskusja, kto ma wznieść złotą piłkę, to słuchajcie, my nie mamy tutaj kandydata do tego, bo porównując sobie na przykład dwa tysiące dziesiąty rok i statystyki Leo Messiego, zobaczcie na to, a porównując sobie dzisiaj statystyki Viniciusa, który jest jednym z głównych kandydatów do wygrania złotej piłki, no słuchajcie, to jest przepaść. To jest przepaść tak ogromna, że naprawdę ciężko jest dzisiaj wybrać kogoś takiego, który tak dominował ten sport na, na tej arenie największej, że tak dominował ten sport na tym najwyższym poziomie. A byliśmy tego świadkami. Byliśmy świadkami wielkiej dominacji dwóch wielkich piłkarzy. Ten odcinek jest poświęcony Leo Messiemu, więc jeszcze raz podkreślę, że było widać w nim, szczególnie w tym World Cup, że to był inny Leo Messi, to był przywódca, to był tak zwany aura man, gdzie wszyscy piłkarze zbierali się, czekali na niego, żeby chociaż wyjść na głupią rozgrzewkę. Messi zawsze wszędzie był pierwszy. Widać było zadziorę w Leo Messi. No i widać, że ta Argentyna to zespół nieprawdopodobny, a Scaloni zrobił potwora, który oczywiście na tym Copa America nie grał fajnego futbolu. Zgadzam się z tym w stu procentach, ale mimo wszystko to jest drużyna do wygrywania i wygrywają, słuchajcie, i wygrali to Copa America, już abstrahując od tego, co działo się w Kolumbii, bo tam parę osób zginęło. Były zamieszki, były burdy, walki z policją, Syn prezydenta Związku Kolumbijskiego został zamknięty do aresztu, bo myślę, że to, co działo się na Copa America i to, jak Amerykanie nie poradzili sobie z organizacją tego turnieju, to jest materiał zupełnie na inny odcinek, a ten odcinek, jak, jak widzicie, jest poświęcony absolutnej legendzie futbolu, legendzie, której ja kibicowałem od dzieciaka i jakby szedłem z nim od nastoletniego roku życia do dzisiaj, czy już do dorosłego faceta, cały czas obserwując jego nieprawdopodobne osiągnięcia i przede wszystkim nieprawdopodobną grę. Co tu dużo mówić, coś się kończy, słuchajcie, coś się kończy, mam nadzieję, że coś się też zacznie, bo trzeba przyznać, że są na tej planecie goście, którzy mogą wzbić się może na ten poziom, co Leo Messi, chociażby Yanis Lamal, który zmierzy się z Leo Messim w finale La Finalissima, czyli ten finał odbędzie się już niedługo, czyli zwycięzca Euro, czyli Hiszpania i zwycięzca Copa America, czyli Argentyna, czyli Leo Messi myjący w małej wanience Yanisa Lamala. szesnaście lat później ci goście zmierzą się w tak wielkim meczu. Słuchajcie, historia przepiękna, historia zatacza koło. Ja mam nadzieję i trzymam mocno kciuki za to, żeby Leo Messi zakończył karierę przede wszystkim na e, obrony tytułu Mistrza Świata w U S A, bo wydaje mi się, że byłaby to przepiękna puenta. Jeśli oglądałeś ten odcinek, zostaw łapkę w górę i bardzo dziękuję. Dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że Leo Messi jeszcze będzie zdrowotnie w stanie wystąpić na Mistrzostwach Świata za dwa lata w Stanach Zjednoczonych. Cześć!